Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam na prezentację zestawu, który zabrałem ze sobą na ostatni wyjazd w Beskid Żywiecki. Relacja z tego wyjazdu na kanale Bushcraftowy. A dzisiaj chcę Wam pokazać, jak na rower z pełnym zawieszeniem, jak na mojego K T M-a zmieściłem, czy mogę zmieścić, no grubo ponad sześćdziesiąt litrów bagażu. Aż tak dużo ze sobą nie zabierałem w Beskid Żywiecki, bo nie było takiej potrzeby, ale mam tutaj taki zestaw, który potencjalnie na to pozwala. Bez wątpienia bikepacking w terenie na fullu to jest najprzyjemniejsza rzecz, jakiej można doświadczyć, ale takie rowery nie są łatwe do zapakowania. Tutaj w ramie mamy torbę szytą na miarę, która się świetnie sprawdziła i bardzo dużo rzeczy tutaj się zmieściło do tej torby. To były naczynia do gotowania, kuchenka, butelka z paliwem, cały zestaw naprawczy, taki zestaw przydasiów. Także ta torba jest naprawdę pojemna. No oczywiście naturalnie to jest miejsce na przewożenie wody. Ja wodę wiozłem w bukłaku, w plecaku, więc cały ekwipunek miałem na rowerze poza, poza wodą, którą miałem w bukłaku. Drugi temat to jest bagaż na kierownicy. I tutaj mam taki uchwyt przesłany przez widza, przez jednego z Was. Nazywa to się Daga, Daga Bumper, jeśli dobrze, jeśli dobrze pamiętam. W tej chwili mam tutaj przypięty namiot dla prezentacji. Ja na tym wypadzie miałem tutaj drybaga z elementami schronienia. I tutaj jest po prostu taki uchwyt aluminiowy trzymany przez uchwyty z jakiegoś tworzywa sztucznego. Ja to mam w tej chwili trochę za wysoko zamontowane. Lepiej by się to sprawdziło, to znaczy troszkę mniej by wpływało na prowadzenie roweru, gdyby to było minimalnie obniżone, tak? Tylko żeby zostawić miejsce na, na pancerze, na przewody, ale troszkę niżej. Można to jeszcze troszkę niżej tutaj ustawić. No i fajnie się to na razie sprawdza. Nie chcę się wypowiadać jakoś definitywnie, definitywnie na temat wytrzymałości tych uchwytów z tworzywa, bo no, to by trzeba było sporo kilometrów przejechać z tym, żeby mieć pewność, że to będzie wytrzymałe. No ale koncepcja oczywiście jak najbardziej fajna, szczególnie przy takim rowerze jak Full X C, gdzie mamy dużo, dużo przewodów, nie? Bo mamy blokadę skoku przód, tył, mamy dropera, hamulce, przerzutkę, więc tu się sporo dzieje w tym kokpicie. Fajnie sobie założyć jakąś taką uprząż, która da bezpieczny dystans między bagażem a główką ramy, no i zostawi sporo miejsca na te pancerze, żeby tych pancerzy tutaj nie ugniatać. No więc tu swobodnie dziesięć litrów bagażu można zmieścić, swobodnie. No i tył, na tyle mamy tailfina. Ja w tej chwili mam taką pełną konfigurację tutaj założoną, czyli dwie niewielkie sakwy o pojemności dziesięć litrów każda i tą torbę górną o pojemności dwudziestu litrów. No tej torby nie można przeładować za bardzo, e, jadąc na fullu z droperem, chyba że się nie chce z dropera korzystać. W tej chwili w takiej konfiguracji mogę w pełni z dropera e, skorzystać, wykorzystać cały skok sztycy.
Natomiast gdybym tą torbę przeładował, to oczywiście nie byłoby to możliwe. No tutaj jest taki niuans. Te bagażniki Tailfina są dostępne w dwóch wersjach, jeśli chodzi o długość tego elementu tutaj. Ja zdecydowanie do rowerów z, z pełnym zawieszeniem czy do rowerów z droperem polecam wybierać ten element dłuższy. On odsuwa ten bagaż troszkę od sztycy, no i siłą rzeczy daje nam więcej miejsca na dropera. No natomiast nie na tym wyjeździe, ale na jednym z poprzednich wyjazdów, jak jechałem centralny szlak Roztocza, no to pierwsza rysa na wizerunku Tailfina się pojawiła, bo ta torba mi się wypięła w trakcie jazdy. Tailfin podaje, że tutaj może być maksymalnie dziewięć kilo obciążenia, ale podaje to do jazdy na drogach. Jest tam taka gwiazdeczka, że nie, nie dotyczy tego jazdy w offroadzie, ale nie podaje, jakie obciążenie <laughs> jest dopuszczalne dla tej torby, kiedy jedziemy po trasie offroadowej. No i tak, i torba mi się wypięła, więc, więc to jakąś tam nutkę niepewności, drzewa się tu walą dookoła, gałęzie spadają, więc to jakąś tam nutkę niepewności zaszczepiło. Natomiast te sakwy tutaj, one są montowane na takim patencie. Tu jest taka blokada. Robi się cyk. O, mam nadzieję, że mi się rower nie przewróci. Jedną ręką to oczywiście wszystko jest. O, takie tutaj mamy elementy. Haczyk tradycyjnie nam się haczy tutaj o nogę tego bagażnika. Tutaj też mamy opcję zamontowania koszyków na, na bidony, czy jakiś tam cargo koszyków. No, a tutaj mamy taką, taką blokadę, nie? I to się bardzo fajnie sprawdziło na Beskidzkiej Rąbance, w Beskidzie Żywieckim. Nic się nie wypięło, nic się nie przesunęło, nie było żadnego problemu. Tutaj w całym tym systemie kluczowe oczywiście jest to, że tutaj mamy ruchome elementy. Ten, to miejsce montażu do sztycy jest ruchome, pracuje sobie. No i tutaj jest bagażnik montowany do specjalnej ośki Tailfina i też to pracuje, więc zawieszenie może sobie swobodnie działać, tylne koło może się poruszać i nie ma tutaj żadnego problemu z bagażem. No i tutaj mamy dziesięć litrów razy dwa, czyli dwadzieścia litrów plus dwadzieścia litrów, czterdzieści litrów z tyłu. Tutaj nie wiadomo ile litrów, ale wystarczająco litrów, dziesięć litrów swobodnie na kierownicy. I jak widzicie, jeszcze jest i miejsce na torbę na górnej rurze, i miejsce na paśniki, więc no, sporo, sporo można na ten rower bagażu tutaj wsadzić. To oczywiście nie jest jedyna opcja, żeby zapakować bagaż z tyłu na fulla, no bo przód i rama, no to powiedzmy jest standardowe rozwiązanie, możliwe do zastosowania w każdym rowerze.
To możemy oczywiście stosować jakąś podsiodłówkę, ale ja z podsiodłówkami zawsze mam opory takie, że no po prostu będzie się uszkadzała tutaj powłoka sztycy i jest ryzyko uszkodzenia uszczelek, nie? Jak będziemy korzystali z dropera i będziemy dobijali tym montażem torby cały czas do tej uszczelki, no to zawsze tam jakieś ryzyko uszkodzenia jest. Są oczywiście adaptery, przejściówki, osłonki, można się, można się bawić, nie ma problemu. Pytanie potem też, czy przy maksymalnie opuszczonym droperze i przy wykorzystaniu całkowitego skoku zawieszenia, czy koło nam nie będzie dobijać do torby. Jest też takie rozwiązanie z Nowej Zelandii chyba, czy z Australii. Nie wiem, jak to się nazywa, A, A, Aero, A, A, Oreo, Aroe, Aroe, nieważne. Gdzie bagażnik montuje się do tylnych widełek tutaj. No tylko, że ja do karbonu, no nie wiem, no wolałbym nie montować do karbonu, nie? Do tylnego trójkąta aluminiowego bez problemu. Do karbonowego może niekoniecznie. Natomiast to, co mi się wydaje ciekawym rozwiązaniem, to co zaprezentował Ortlieb na targach Eurobike, jeśli się nie mylę, to znaczy zaprezentował wersję swojego bagażnika Quick Rack, ale w wersji mocowanej do sztywnej osi. Quick Rack Ortlieba ma bardzo podobny system montażu do sztycy, też tutaj ten montaż pracuje i jeśli on faktycznie będzie mocowany do ośki, tak jak Tailfin, no to będziemy mieli normalny bagażnik z mocowaniem na normalne sakwy, który będzie kompatybilny z rowerami z pełnym zawieszeniem. Nie wiem, czy ten bagażnik jest już w sprzedaży, chyba nie. On był prezentowany jako prototyp właśnie na tych targach, ale może to być bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie, które zdecydowanie ułatwi pakowanie rzeczy na rowerach full suspension. A co ciekawe, ta podstawka Tailfina bez tych toreb waży praktycznie tyle samo, co bagażnik Ortlieba Quick Rack. Więc nie mamy tutaj żadnej straty na, na wadze. No a nie ukrywajmy, ceny Tailfina są dosyć szalone, nie? Ale z drugiej strony też muszę powiedzieć, że mój bagażnik Ortlieba wykazuje, wydaje mi się, ponadprzeciętne ślady zużycia po dosyć krótkim czasie, jeśli chodzi o pręty aluminiowe, no ale o tym opowiem już przy innej okazji. Także tyle na dzisiaj. Tu Wam chciałem zaprezentować ten, ten sposób pakowania na fulla. Myślę, że jest to o tyle fajne, że bikepacking na fullu w terenie jest po prostu bardzo, bardzo przyjemny i zdecydowanie mniejsze zmęczenie odczuwamy na koniec dnia, kiedy nie jesteśmy totalnie wytelepani przez jakąś trasę terenową. Także warto trochę poświęcić energii, zaangażowania, żeby sobie przygotować do fulla taki zestaw toreb, które pozwolą przewozić dużo bagażu, no a co za tym idzie, realizować najróżniejsze scenariusze bikepackingowe na takim rowerze. Co, gdzie mnie tutaj? Jakieś... Dobra, wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Do następnego.